Jest ze mną ZGUTA i będziemy sprawdzać jej wiedzę na temat klocków Lego. To jest łatwy zestaw. To jest zestaw, który może służyć Ci jako prezent, jak ktoś się urodził. Jak ktoś się urodził i świętuje ten dzień, to jest takie coś, co się je i tam świeczki się wkłada najpierw w niego i się dmucha.
No to tort. Tort.
No, no dokładnie. I to jest właśnie taki zestaw. Taki kawał...
Urodzinowy, czyli jest pewnie torcik jakiś taki.
Dokładnie.
Pięknie, bardzo proste.
To jest zestaw z twojej ulubionej serii.
Marvel.
Dokładnie tak. I jest tam taki e, stworzak, takie, takie zwierzę, em, które mm, ma ręce, ma nogi i wszędzie chodził z kasetą. Jest drewniany. To jak, jak powiedziałam, że jest drewniany, to myślę, że od razu ci to wszystko opowie.
O, to jest ten, to jest ten taki, co ma te pomarańczowe oczy, tak?
Mhm.
Tylko nie wiem, jak to się nazywa, ty mówiłaś o tym, ale...
Tak, tak, tak. Tak. On cały czas powtarza, bo on nie mówi. Yy, oglądałeś Grę o Tron?
Tak.
To tam był jeden taki, taki człowiek, który mówił tylko Hodor, Hodor, Hodor.
Tak, tak.
No to ten mówi dokładnie to samo, tylko że nie Hodor, tylko na G.
Mówiłaś, ga, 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 go, Gollum, Galwol, Gandalf, Gargl, Gargamel. No wiem, nie przypomnę sobie nazwy, ale wiem, o czym mówisz. Ja ci pokazywałam go w, tw w twoim odcinku, to, tego Gaugana. King Konga, to jest ten King Kong.
No dobra. Tak, dobra, to zaliczamy. I'm Groot.
Groot, o, tak, to jest ten.
To jest super seria e, nawiązująca do filmu, który dostał miliardy Oscarów najróżniejszych za e, efekty różne. I tam jest taka historia prawie jak w Pocahontas, tylko że wszyscy byli niebiescy.
No wiadomo, Awatar.
Super, dokładnie. I dokładnie to jest jeden z zestawów. I tam jest taki y, latająco pływający zwierz.
Ojeju, te głupoty, ja to nigdy nie pamiętam, jak to się wszystko nazywa. Latający zwierz. Mm. Przyjaciel głównych bohaterów.
Dobra, myślę, że tak będzie pięknie zaliczone. Może niekoniecznie przyjaciel, tylko jakiś taki o, ale, ale awatar zaliczyliśmy.
A, o to, to, to. Duże, duże, czuję już po reakcji widowni. Gawieć się cieszy, jest coś dużego.
Dobrze, znowu z twojej prawie ulubionej, drugiej ulubionej serii, to trzeciej ulubionej serii.
Batman.
Um, tam były dwa światy, dobre i złe. I on akurat należał do tej dobrej.
Gwiezdne Wojny.
Super, świetnie.
I to jest ten śmieszny mały Joda.
Nie! A jest równie mały i śmieszny.
Chewbacca.
Mały i śmieszny. Yy, I był bardzo mądry. I był droidem.
Ten zielony.
Druidem. <laughs> Droidem był zielony.
To jest zielony ten z uszami, nie?
Nie.
Eee, to był Joda, tak.
Zielony z uszami to był właśnie Joda, więc i on robi taki
Ojeju, a ten drugi gałgan. Nie znam tych gałganów, ale na pewno jak był dobry, to też go lubię. Jak on to wygląda, ten?
titu, titu, są cyferki, nie? Po ty... Dobra.
Nigdy bym go nie zgadła! Ale to musi być też drogi zestaw.
Artuditu.
Artu Titu, Strutututu. Pozdrawiamy.